Siemanko, siemanko widzę, dzisiaj sobie będziemy zjeżdżać z góry różnymi autami. Pierwsze auto to, to coś, co mi przypomina Porze- Peugeota. Więc no to co, zaczynamy. Więc tak, tutaj sobie podjeżdżamy. W ogóle jest, że trzeba zjechać. No i co, jedziemy. Zobaczymy, które auto się najbardziej rozwali. Na razie tutaj jakieś... Dałoby się na razie przeżyć. No i co najważniejsze, żeby się dało przeżyć. No, lecimy, spadamy. Pięknie. No ja lubię BeamNG Drive patrzeć, jak się rozwalają te auta. No, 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 pięknie, pięknie. Koło, koło już nam odpadło dwa, nie? Jedno nam na razie odpadło. No na razie, nie wiem, dla mnie by się dało przeżyć. Zaraz zobaczymy, jak spo... Wow, wow, spadnie na sam dół. Zobaczymy. No. No i ja bym powiedział, że no dałoby się przeżyć. Aha. Oj, odnowiłem auto. Ja nie mogę. Dobra, czekajcie. Dobra, nasz kolejny zawodnik to taki autobus z moda, więc teraz go tylko wypełnimy em, ludźmi. Więc co ja tu zrobiłem? Dobra, tutaj dajemy sobie um. No i dajemy sobie driver, żeby był. No i mamy już kierowcę. Teraz sobie dajemy tutaj, e, dwudzieści jeden sobie dajemy. No i mamy ich, tylko jeszcze dać stojących. A dobra, już bez stojących będzie. Więc ruszamy. Zobaczymy, jak autobus zniszczy. Raczej sobie nie poradzi, no bo... Zobaczymy, czy będzie jakieś szanse na przeżycie. E, dajmy sobie z pierwszej osoby. Oj. Kurczę, zapomniałem, jak się daje e, spowolnione tempo. Ale na razie to... O. Oj. I co teraz? Muszę go chyba popchnąć. No to popychamy i lecimy dalej. Ale to komicznie wygląda. E, e, e. Grzesiu, co ty robisz? Grzesiu postanowił przyjść tutaj. Chyba zapomniał biletu. Oj, tam już jakiś w ogóle wyleciał. Ech, dalej możemy otworzyć drzwi. No jak tam pasażerowie? Chyba się podoba podróż. Że tak, no to dobrze, że się podoba, bo jeszcze trochę przeżyją tej podróży. <laughs> Co się tu dzieje? Ciekawe, jak to nasz kierowca. Nie no, on dalej siedzi, nie? On, on jest niezniszczalny. Możemy dalej skręcać o dziwo. No i jesteśmy już na samym dole.
Silnik nam chyba totalnie wypadł. Autobus, no tak zero procent szans na przeżycie. Ogólnie to, to auto tam stoi. No, trochę go jeszcze poniszczę. Jak to wygląda? Dobra, widzimy się już na górze z kolejnym pojazdem. A nasz następny zawodnik to Renault Clio. Tak się to mówi, czy jakoś tam. Dobra, ale jedziemy, to wziąłem najzwyklejszą wersję. Można też terenową, sportową, ale to już tam, wiecie, to, to bierzemy najzwyklejszą, żeby było, żeby nie było, że jakieś ułatwienia. Dobra, i zjeżdżamy, no i zobaczymy, o, środek oczywiście. Tutaj już nie mam manekinów, bo nie mam moda z manekinami. Nie wiem, jak się nazywa. Możecie pisać w komentarzach. Dobra. I tam na razie to widzę, że no tak średnio z przeżyciem. Ogólnie to tracimy kontrolę nad kierownicą. Dobra, dajmy może sobie migacze, żeby było ładnie. No, działa, dobra, działa, już myślałem, że nie działa. Dobra, nawet nie wiem, gdzie jesteśmy, sprawdźmy. No, już jesteśmy przy końcu. Widzieliście tą klapę, co tam poleciała? Nie, no to się nie da tego przeżyć. Dobra, jeszcze raz ze środka. No i pięknie. No i dojechaliśmy. Dojechaliśmy, mało powiedziane. Z, z, z... Czekajcie, muszę wymyślić, jak to się... Poturlaliśmy się z góry. Od tamtąd gdzieś tam hen hen wysoko, no ja nie mogę to auto mówić. A nie tamtąd, to od tamtąd gdzieś wysoko do tutaj, no i tak. Tam stoi autobus, no ile to jest manekinów. Widzimy się już na górze z kolejnym zawodnikiem. Jakby oczywiście tutaj mogło zabraknąć maluszka. Oczywiście, że maluszek musi być, no. Przecież to polskie auto Fiat sto dwadzieścia sześć P. Dobra, zjeżdżamy tym. Trzy, cztery i lecimy! Grzesiu, trzymaj się! Wow, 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 wow. Muszę chyba trochę ciszej mówić. <laughs> Jo, jak tam przez okno? Ja bym radził nie wychylać głowy. Dobrze. Idziemy. O, silnik nam wypadł, jak zwykle. A wszyscy, no ja nie mogę nawet... Dobra, gdzie jesteśmy? Co ja tu odpaliłem? Dobra, jesteśmy gdzieś tu. Aha, ten manekin to tak trochę tak... Nie, średnio z przeżyciem. Nie no, miata tobą jak szatanem, nie? Gdzie ty pol... Halo? Okej. O, tutaj jesteś. Dobrze, dzień dobry, mam nadzieję, że się podobała podróż. Mi się podobała ogólnie. Sprawdźmy tam jakieś filmowe kamery. Ogólnie przed chwilą zjeżdżałem maluchem i nie wiem, czy to się nagrało, ale jak się nie nagrało, to nagram w następnym odcinku, więc teraz lecimy kuwetem, tak się to auto nazywa w BeamNG, no tak trzeba. Widzimy się na górze. Dobra, już jesteśmy kuwetem na górze. Kuwetem, kuwetem, jak się to tam mówi.
Niedziela, kto był w kościele, zostawiał łapkę w górę, bo ja byłem. Dobra. Dwójeczka i jedziemy tutaj, się stąd zjeżdża, dobra, to dajemy gazu. Tak jak mówiłem, nie wiem, czy się nagrało z tym maluchem. Jak nie, to trudno. Ogólnie mogę powiedzieć tak, jak się nie nagrało, to szkoda, bo fajnie ten manekin sobie tam latał. Dobra, ale skupmy się teraz na tym. Ale nam tu dach przygięło? No, totalnie. Z tyłu, nie wiem, co to się... Z tego auta już jest papka. No więc tak sobie lecimy. Może... Ojej, tego, ja tego nie chciałem zrobić, to był przez przypadek. Dobra, już się nam silnik dymi? Czemu nasz silnik nie jest zepsuty? Czemu ten silnik w tym aucie nie jest zepsuty? Silnik jest... O, już się psuje, więc zbawiło oleju. Jest taka to fajna zabawa, jak się zjeżdża z górki. Jeju, ile tu jest manekinów. Dobra, cena przeżycia. No, niestety zero szans. No, jak ja to mam powiedzieć? No, głowa nam wystaje poza dach. Dobra, widzimy się z kolejnym zawodnikiem na górze. Jak mogło zabraknąć otóż tego pięknego zawodnika? To jest po prostu coś, nie? Tylko jak my tutaj jest wykręcimy. Tutaj mamy dwa piękne odrzutowe silniki. Później sobie jeszcze zlecimy tym takim um, auto, tym takim Renault, co wcześniej lecieliśmy, tylko że on teraz że tak będzie latał, nie? No i dobra, teraz ja to, nie wiem, czemu się to nazywa, ja to, ale to będzie ostre. Jo, ten autobus się pięknie niszczy. No, proszę ja to włączyć. Jak to wygląda w środku? Dobra, tutaj nie warto patrzeć. Już nie mamy jata. Najpięknie spadamy. Zero szans na przeżycie z przodu, z tego co widzę. Najbezpieczniej to by było gdzieś tam z tyłu. Tutaj, no, tutaj. Ale foteli nie ma, więc raczej nie byłoby najbezpieczniej. Nie no, patrzcie, jak się pozginał. Aż manekina. O! O mój Boże! Co to się stało? Dobra, widzimy się z kolejnym zawodnikiem. Czy jeszcze dalej tam spadają? Ogólnie to długo się zastanawiałem, co wybrać, ale to chyba będzie idealne auto na zakończenie tego odcinka, więc tak. Zjeżdżamy sobie ten, no, ciężarówka z turbami, z turbem i pługiem. Zobaczymy, jak to zleci. I oczywiście no też ma tutaj to turbo. Czekaj, tak, tak, tak. No i proszę bardzo, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, to jednak nie będzie ostatnie auto. Ostatnie auto to będzie ten samolot. Dobra, lecimy. Znaczy samolot to auto. Dobra. Jo, nie, no nie, tu nie ma szans na przeżycie. No nie, no idzie to. Jeszcze mamy ja to. Już, już go nie. Silnik się nam pali. Nie no, kto by powiedział, że tu się da przeżyć? Jakiś ktoś, kto widzi wszystko na odwrót. Nie no, tu tylko... Zost- silnika już nie mamy, zostało nam tylko ten pług i jakieś ośka i jedno koło.
Dobra, więc teraz startujemy ostatnim autem. Startujemy dlatego, że będziemy nim lecieć. Jak ktoś nie wiedział, o co mi chodziło, to właśnie mi chodziło o to, tylko teraz właśnie widzę, że to jest trochę za mało miejsca, więc sobie polecimy tam na dole, ale teraz sobie lecimy tak, wie, tak jak wcześniej to robiliśmy. Kurde, nie da się cofać tym. Jest przepiękny mod. Dobra, ja nie wiem, jak się startuje na klawiszach. Wiem tylko jak na joysticku, więc będę musiał podpiąć joystick. Dobra, lecimy jakoś, lecimy jakoś. Nie no, nie ma szans. Albo lecimy, nie no, lecimy pięknie. Teraz sobie robimy kółeczko. Ach, ach, chyba zaraz będziemy spadać. Ale to zrobimy awaryjne lądowanie. I nad morzem pięknie lecimy, tylko żeby teraz nie spaść, co? Zrobimy beczkę. Oj, to nie było konieczne. Awaria, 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 silniki się wyłączyły. No i wlecieliśmy pod wodę. A ja wam, widzę, dziękuję za oglądanie tego odcinka i widzimy się w następnym. Cześć.